Uwaga, uwaga, w tej kronice będzie o prawdziwym kinie, o prawdziwych filmach, o prawdziwych dolnośląskich kinomanach i o ich ulubionym miejscu. pierwszego września odbyło się uroczyste otwarcie, a drugiego września ruszyły w nim regularne seanse. Dolnośląskie Centrum Filmowe to nowy obiekt, który powstał na miejscu dawnego, gruntownie przebudowanego wrocławskiego kina Warszawa. Projekcje odbywają się w czterech nowych salach noszących nazwy, które upamiętniają wrocławskie kina: Warszawa, Lalka, Lwów i Polonia. Razem pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć miejsc. Dolnośląskie Centrum Filmowe to jedno z najnowocześniejszych kin studyjnych w Polsce, wyposażone w nowe projektory analogowe i cyfrowe z możliwością projekcji trzy D oraz z klimatyzacją i wygodnymi fotelami. Jest to inwestycja Odry-Film, Instytucji Kultury Samorządu Województwa Dolnośląskiego. W niedzielę czwartego września w Kondratowicach za plony dziękowali Bogu rolnicy z całego Dolnego Śląska. Gospodarzami dożynek byli marszałek dolnośląski Rafał Jurkowlaniec i wójt gminy Kondratowice Wojciech Bochnak, a w uroczystościach uczestniczył między innymi marszałek Sejmu Rzeczpospolitej Grzegorz Schetyna. Uroczystość rozpoczęła się korowodem dożynkowym, który przeszedł spod Gminnego Ośrodka Kultury na stadion sportowy, gdzie odprawiona została dziękczynna msza święta. Po niej odbyła się część oficjalna uroczystości połączona z misterium chleba. Jak co roku przywiezione przez poszczególne powiaty wieńce były przepiękne, ale w konkursie na najpiękniejszy zwyciężył wieniec powiatu dzierżoniowskiego. Gwiazdą wieczoru była grupa Varius Manx i Jerzy Połomski. W dwudziestym dziewiątym Hasco-Lek Maratonie Wrocław wystartowało trzy tysiące biegaczy i to nowy rekord wrocławskiej imprezy. Przed rokiem ukończyło ją niespełna dwa tysiące zawodników. Po raz pierwszy w historii wrocławskiego maratonu zorganizowana została akcja charytatywna Biegnij po nadzieję, której celem jest pozyskanie środków na budowę kliniki dla dzieci z chorobą nowotworową. Wystartowała między innymi profesor Alicja Chybicka, marszałek województwa Rafał Jurkowlaniec oraz wicemistrz olimpijski z Pekinu w wioślarstwie Paweł Rańda. Ci, którzy nie czuli się na siłach, żeby zmierzyć się z maratońskim dystansem, wystartowali w biegu rodzinnym Natura Cups Mila Olimpijska. W sumie na trasie o dystansie tysiąc sześćset dziewięć metrów wytyczonej w okolicach Stadionu Olimpijskiego pobiegły prawie trzy tysiące osób, a wśród nich całe rodziny z dziećmi, seniorzy, miłośnicy Nordic Walkingu, a także czworonogi. Po wyczerpującym biegu odpocznijmy. Piękne krajobrazy wokół Przemkowa.
Tradycyjnie pod koniec września Przemków przeżywa prawdziwe oblężenie. Przez dwa dni w mieście odbywały się dwunaste dolnośląskie święta miodu i wina. W parku miejskim setki straganów, na których można kupić niemal wszystko. Dominują oczywiście wyroby z miodu, a także wina. A było doprawdy w czym wybierać. Akacjowy, liszkowy, wielokwiatowy, lipowy, a może jeszcze jakiś inny oraz trójniak, dwójniak, wino białe czy czerwone. Takie pytania zaprzątały głowy osób odwiedzających Przemków. W kategorii miodów akacjowych zwyciężył pan Roman Śmieszek z Młynowa. Nie ma uniwersalnej recepty na dobry miód. Wszystko zależy od tego, co pszczoła przyniesie. Ryszard Szurkowski i Stanisław Szozda pojechali razem w parze po raz pierwszy od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku i wygrali kategorię kolarski V I P na rozegranym dwudziestego siódmego sierpnia wyścigu Autostrada na czas z okazji Dnia Otwartego Autostradowej Obwodnicy Wrocławia. Na jedenastokilometrowej trasie czasówki przez Most Rędziński najszybsza okazała się para byłych zawodników Dolmelu Wrocław, Jerzy Sikora i Jarosław Fafuła, a w rywalizacji byłych zawodników starszych wygrał Jan Brzeźny i Ryszard Rawski, pokonując Henryka Haruckiego i Jana Faltyna. Kilkanaście tysięcy osób mogło zobaczyć z bliska takie kolarskie sławy jak Jan Jankiewicz, Wacław Skarul, Andrzej Pajor, Grzegorz Krężel, Zdzisław Komisaruk, Witold Mokiejewski oraz Ireneusz Walczak, Jacek Bodyk i bracia Zdzisław i Marek Wrona. Każdego dnia z autostradowej obwodnicy Wrocławia korzysta kilkadziesiąt tysięcy pojazdów, a przez miesiąc obwodnicą pojechało ich już milion.